Lenka, jak zobaczyłaś pana Bogdana, co sobie pomyślałaś?
Już zapomniałam, bo to już tak dawno. <laughs> Nie, no jak pomyśla, co pomyślałam? E, wiesz co, że na pewno e, zrobimy dużo pracy. No szczerze powiem, że będzie dużo pracy, ale tak od razu czułam, że będzie dużo zabawy. Że to jest aktor, e, już przyniósł mi kwiaty na pierwsze spotkanie, wiesz, więc co ja mogłam myśleć?
Mm? Gentleman.
<laughs>
<laughs> A pan jak zareagował na to? Znaczy, jak już pan podjął decyzję, że będzie pan tańczył w Tańcu z Gwiazdami, to w którym momencie pojawiła się taka obawa, nie wiem, czy pan da radę, albo czy były jakieś wątpliwości po podjęciu?
To znaczy, nie no, nim podpisałem umowę, to były wątpliwości, które sobie wyjaśniłem, zwłaszcza jakieś tam no, zdrowotne, no ale po serii badań się okazało, że mogę podjąć się temu, strasznie nie lubię tego słowa, temu wyzwaniu i no i powiedziałem, skoro powiedziałem A, powiedziałem, trzeba było powiedzieć B również, zwłaszcza że to nie moja pierwsza propozycja do wzięcia udziału w, w tym programie, bo pierwsza była dwanaście lat temu.
Hmm? Oglądałem tego akurat live'a. <laughs> Wiem, wiem.
<laughs> Więc, więc ale no, jest wszystko okej, tutaj się na razie się obywa tfu, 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 bez, bez, bez większych kontuzji, więc dajemy radę jakoś.
A czym jest największy problem podczas tańca? Bo nie wiem, czy miał pan już styczność z tańcem jako tako, czy to jest takie pierwsze zetknięcie z profesjonalną tancerką, która naucza?
Absolutnie pierwsze, pierwsze doświadczenia z profesjonalną tan- tancerką i z profesjonalnym w miarę tańcem, tak?
Hmm?
Więc to dla mnie to jest novum e, zupełne, bo co innego jest grać w spektaklu, gdzie jest jakaś tam choreografia, która trwa ileś sekund, a co innego jest zatańczyć dziewięćdziesiąt sekund jive'a, walca, tango, nie wiem, quick stepa i tak dalej, i tak dalej, bo to jest dla mnie największym, największą trudnością jest to, że o bardzo wielu rzeczach trzeba myśleć. Ja nie miałem pojęcia, że tutaj trzeba myśleć, że ręka była taka, noga taka, głowa tu, a, a to tam jeszcze gdzie indziej, prawda?
Hmm?
I to wszystko naraz. Dlatego, tak jak powiedziała tam w poprzednim wywiadzie Lenka, że ja potrzebuję troszeczkę więcej czasu, żeby to po prostu wpuścić w ciało, bo to jest inny rodzaj pamięci. My w teatrze, my, my aktorzy, którzy grają głównie w teatrze, a ja jestem głównie teatralnym aktorem przecież, mamy pamięć słuchowo, że tak powiem, tekstową, tak?
Hmm?
Przychodzimy do pracy, co dzisiaj gramy, to aha, klapka się otwiera i lecimy, prawda? Tutaj ta pamięć jest pamięcią mięśniową bardziej, więc y, oczywiście jak pierwszy taniec, jak już gdzieś tam poszło, no to już, już, już wiemy, tak? Już jest zapisany i o czwartej rano może mnie ktoś obudzić i ja ten taniec zatańczę.
Zapisało to już. Odskaczesz.
<laughs> Tak. Natomiast, natomiast no, Z przyswojeniem tego to jest największy problem, a jak już przy, przyswoję, to już jest okej.
A kondycja się poprawiła od tego momentu rozpoczęcia ćwiczeń?
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. To Lenka może potwierdzić. Znaczy ja, ja, ja nie byłem facetem, nie jestem facetem, który siedzi przed kanapą i jedyny mięsień, który działa, to jest kciuk od naciskania pilota, bo kiedyś grałem w koszykówkę, teraz gram w hokeja na, na lodzie przecież, więc ja tam gdzieś porozciągany jestem, co Lenkę zdziwiło trochę, jak zobaczyła misia, który waży prawie sto kilo i nagle tutaj potrafi...
Mhm.
Po...
Nigdy tak nie powiedziałam.
<laughs> Wiem, ale,
<laughs> Nigdy tak nie
Nie
pomyśl, ale
mówiłam.
wiadomo, co pomyślała.
pomyślałeś, ale pomyślałeś.
To jest w mojej głowie, ale nie powiedziałam. <laughs>
E, e, I, i, I gdzieś tam no, dajemy radę, prawda? Oczywiście ja w tej chwili, y, ponieważ masę już mam, teraz pracujemy nad rzeźbą i tu, i, i tu muszę powiedzieć, że z dnia na dzień robimy więcej brzuszków, robimy więcej pompek e, i no, jest jakiś progres i to jest najważniejsze.
Dokładnie.